Jesteśmy 300 metrów od szczytu.
Najwyższego w Andach, tuż pod koroną Aconcagui, na wysokości prawie 7000 metrów nad poziomem morza, w tak zwanej strefie śmierci, ciężko się oddycha, ciężko się mówi, ciężej, gdy się wspina bez jednego płuca. Na nagraniu słychać Piotra.
Ile żeśmy szli?
12 godzin.
Raka zwalczał po raz pierwszy jako nastolatek, tylko połowicznie się udało.
Z punktu widzenia orzecznika ZUS jestem wyleczony. Natomiast nigdy nie można powiedzieć, że się jest wyleczonym w 100% z nowotworu. Tak, tak. Ja pierwszy raz miałem guza w gardle w wieku 16 lat, później po paru latach był przerzut i nastąpiło usunięcie płuca. Przeszedłem i chemię, i ciężkie naświetlania.
Ta historia wcale nie jest smutna, nie może być, gdy obaj tak oswoili niepełnosprawność, że z niej żartują.
Jeden wyjął
Teraz słychać Łukasza, który od urodzenia nie widzi.
ej, syćka mu zagrali.
Zdaniem Piotra nie widzi więc też problemów.
Wadliwe egzemplarze doszły.
30 lat temu w inkubatorze nie zakładano okularów chroniących oczy. Czytamy wyjaśnienie we wspólnej książce Piotra i Łukasza o dwóch takich, teraz Andy. No właśnie, jakich?
Ja jestem taki Staś Pytalski cały czas.
No, śmiejemy się tutaj z kolegami z zespołu, że Łukasz przestaje mówić tylko powyżej 5200 metrów.
Znasz wszystkie szlaki w Tatrach.
Potrafiłem poprowadzić taką drogą przez 7 brodów rzecznych wiodącą. Dojechaliśmy do celu.
Jak poznałem Łukasza, to niewidomy facet otworzył mi oczy na świat, można powiedzieć.
Miałeś tlen dodatkowo?
Nie, my nie wchodzimy wspomagając się butlami tlenowymi, absolutnie. Niedotlenienie jest skrajne, to nasza przypadłość, jakim jest ciało, można oszukać.
W lewo, Łukaszku. Okej, tak prosto. Tak trzymaj.
Szarpnięcie z przodu liną powoduje to, że mam mniej więcej wytyczony kierunek.
Już do ciebie idę.
No a Piotr z tyłu, poklepując mnie, daje mi sygnał, że na przykład jest kamień, albo że jest uskok w prawo, albo uskok w lewo i trzeba się pilnować.
Najgorzej jest przy schodzeniu, bo proszę sobie wyobrazić, zamknąć oczy i schodzić po piarżysku jakimś, gdzie są ogromne przewyższenia.
W wędrówkach Łukasz wykorzystuje echolokację, drogi wyczuwa zapachem, intensywnie zapamiętuje piękno. Schorowany organizm Piotra stawia sobie wysoko poprzeczkę, wyżej niż niejeden zdrowy organizm by zniósł.
Już się podpisał, co to jest?
Zele. Nie umiem inaczej.
To nie jest EKG.
Magdalena Raczkowska-Kazek, TVN24.